Stowarzyszenie Towarzystwo Ziemia Sokólska w ramach trzeciej edycji programu Kapliczki Podlaskie – Ocalić od zapomnienia otrzymało dofinansowanie ze środków województwa podlaskiego w kwocie 15 700 zł na realizację projektu Przydrożna kapliczka w Gliniszczu Wielkim, symbolem wiary pokoleń powiatu sokólskiego. Głównym celem realizacji projektu jest pogłębienie wiedzy o małych obiektach architektury sakralnej powiatu sokólskiego, mających szczególne znaczenie historyczne i religijne dla jego mieszkańców, a także przywrócenie dobrostanu tych obiektów poprzez prace konserwatorskie, restauratorskie i roboty budowlane. W ramach projektu wykonano m.in. reprofilację podłoża, zamontowanie drewnianych okien, wykonanie i pomalowanie tynków zewnętrznych, renowację figurki Matki Bożej. Murowana kapliczka ku czci Matki Bożej w Gliniszczu Wielkim jest jedną z najstarszych kapliczek ołtarzowych na terenie powiatu sokólskiego. Została zbudowana przez miejscowego murarza Buleja w 1925 roku i wyróżnia się unikalną architekturą.